Dobra. Ta sama amunicja. Możemy korzystać tylko jednego rodzaju amunicji.
A wszyscy z tej samej, czy nie?
To już zależy, jak wybierzemy, czy na osobę, czy żeby wszyscy korzystali z tego samego.
To dawaj na osobę, że każdy może jednej.
Dobra.
Każdy może używać amunicji do broni, którą pierwszą znajdzie. Możemy. No to co? Pierwsza amunicja, jaką znajdziemy, to jest amunicja, której używamy do końca gry.
Tak.
Tak?
Tak.
Kurwa.
Proszę, by nie 9 mm.
Proszę, ej.
Rel.
Jakbyś shotguna znalazł, to byłby przypał.
Ja coś czuję, że tylko widzimy tą amunicję i będzie jak ten. Jakąś. No kuźwa, cały czas zapomina. Ten, co kurwa głaz wnosił pod górę cały czas. Syzyf.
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 O kurwa, latarnia morska.
Dobra, 762.
Nie!
Jezu, uratowany.
Nie, dobra, syzyfowe prace, panowie.
Co masz?
<laughs> Zobacz.
<laughs> DBS-a.
Jakbyś shotguna znalazł, to byłby przypał.
No nie, ej, nie jest tak źle. Ja mam AC.